Jakie ładne. Na jesienną pracę nawet będą.
No cześć, cześć widzowie. To, to jest drugi film z mojej serii. Wi witajcie. Dzisiaj, dzisiaj rob...
A tobie tam. Patrzcie, patrzcie, jakie mam listki ładne. Patrzcie, ile ich mam.
Widzę. Dobra, dzisiaj, dzi, dzi,
Idę je położyć, jak coś.
w dzisiejszym odcinku tej serii odkry, odkryw, odkrywam, od, odkrywamy, czy ten, ten van serio, czy ten serio van jest dla, do, do porywania.
Odcinek dwa. Mikołaj, a jak ty się pożegnałeś w kolejnym odcinku bez papa?
Nie, nie, bez papa. No.
No to nie rozłączaj, musimy jeszcze się pożegnać, ale albo zatrzymać.
To to przepraszam za nagłe no, skończenie tamtego filmu, tylko po prostu tak wyszło.
No.
A to jest część druga. I w niej odkrywamy już całą prawdę. Pełną prawdę. To...
Mi się wydaje, że to nie jest, bo... Ale to jest podejrzane, że ma tyle kwiatków.
Może to ma być jakaś przynęta.
Ej no, a my tutaj stoimy tak blisko, a tak a ktoś nas śledzi. Co to było? To... Widzowie, ktoś do nas sypie liście.
Co to było?
Nie wiem. Patrzcie, ile liści do nas sypią. <laughs> Takie... Dobra, to jest podejrzane za bardzo teraz.
Ej! Ej, cicho, cicho, ktoś słyszy. O nie, dawaj, uciekajmy.
Dobra, widzowie, to jest koniec tej serii. Teraz robimy coś innego.
Na szczęście uda nam się uciec i zniszczyć tamtego, co porywał.
No.
No to bajo. Bajo. Bajo.
Jeszcze nie kończymy jakby co, bo ten film musi ileś tam trwać minut. Może jeszcze dwa minutki, a jest na dwa. Więc idealnie.
Bajo, jajo.
Więc my tutaj...
Bajo, jajo. Bajo, jajo.
Ej, patrzcie, jakie ładne drzewo.
Jajo. Tak, tak.
I liście takie zielone, fajne.
Zielonkawe. Wiecie, ile my ich tych liści mamy?
Ur. Dobra, teraz ty przyjmujesz.
Cztery. Ja chcę przejąć cztery, mogę? Mogę cztery?
Bo za, zaraz, zaraz, no.
No ja.
Ładne są.
No,
No dobra, może, może.
Schowałem się za tym drzewem.
Tu zostawię jeszcze. I to będą moje.
Sprawa została rozwią- rozwiązana. Te- teraz na szczęście możemy spokojnie sobie chodzić.
No. No.
A przez te ostatnie kilka minut powiem, że jak chcecie kolejny odcinek, to trzeba dać
Lajka i suba.
łapkę, łapkę w górę, suba i komentarze. Ha, komentarze.
Ty codziennie nie będziesz nagrywał.
Hashtag chcemy film no nowy. A, a to tak to, no pa widzowie.
Nowy. Więc my się za chwilę żegnamy. Jeszcze kilka sekund, bo jeszcze nie minęło cztery minuty. Możemy coś wam pokazać.
Znaczy, na przykład możemy pokazać to fajne drzewko.
No, chodź. Ej, ale to jest najładniejsze. Nie?
No, dobra, to już jest koniec filmu.
To jest koniec filmu.
Pa!
Cześć!
Pa!
Cześć!